Siema widzowie, dzisiaj tak jak za dawnych czasów mamy odcinek z pięciu underrated postaci, pięciu overrated postaci, czyli pięciu niedocenianych postaci oraz pięciu przecenianych postaci w Brawl Stars. Będę posługiwał się podczas tego filmu tymi angielskimi, czyli underrated, czyli niedoceniane oraz overrated, czyli przeceniane, bo po prostu wygodniej mi się to mówi. No i właśnie po prostu w każdym przykładzie omówimy pięć postaci, więc jeżeli materiał się spodoba, możecie zostawić suba, łapkę w górę, dzwona i również możecie wbić na serwer Discord. Też w komentarzach możecie napisać, jakie według Was jest takie 5 najbardziej overrated i underrated postaci. Nie mam co przedłużać, możemy od razu przechodzić do underrated postaci. I ogólnie, widzowie, jest kolejność całkowicie losowa tych postaci, ogólnie po prostu nie ma kolejności, że jakaś jest bardziej underrated niż inna, bo nie ma to zbyt dużego znaczenia. I też oprócz tego bardziej powinniście, widzowie, zwracać uwagę na postacie właśnie, które są underrated niż overrated, bo obecnie nie powiedziałbym, że w mecie są jakieś postacie, które są jakoś bardzo przeceniane. Tak naprawdę, jeżeli jakieś postacie dam po prostu jako przeceniane, to tak tylko trochę, ale jak chodzi o te underrated, no to po prostu są one moim zdaniem ważniejsze niż właśnie te postacie overrated. Więc na początku mamy do omówienia z underrated postaci Mr. P. Ogólnie Mr. P może być grany na bardzo wielu mapach. Wiem, że na finałach światowych nie był wybrany ani razu, bo to jest po prostu taka postać, która jest dobra na dosyć dużej ilości map na competitive, ale nie jest to zbyt często najlepszy wybór. Najczęściej widzę Mr. P, jeżeli chce się kontrować postacie typu Gene, na przykład na Gem Grabie, na Bounty albo na Knockoucie. No ale teraz po kolei, widzowie, wam powiem, jakie mapy na competitive po prostu są grywalne dla Mr. P. Mówię grywalne, bo po prostu niezbyt często jest tam pikowany, ale można go pikować. Mamy Hard Rock Mine'a oraz Double Swoosha właśnie na Gem Grabie. Jak chodzi o trzecią mapę Gem Graba na Competitive, czyli Last Stop, to tutaj już no nigdy nie widziałem tutaj Mr. P i ma to dosyć sens, no bo Mr. P jest lepszy na bardziej zamkniętych mapach niż otwartych. No na Hejście Mr. P niestety nie zagramy, chociaż może na Hot Potato ma jakiś tam potencjał, tylko że Team Comp Enemy to musiał być coś typu, nie wiem, Rico i dwa throwery, a to jest bardzo nierealistyczne. Na Bounty tak naprawdę na każdej mapie można grać, na Wężowej Prerii, no jego portery robią bardzo dobrą robotę w skanowaniu. Na Shooting Starze, aha dobra, przez przypadek kliknąłem na Shooting Starze. Na Shooting Starze można go na midzie często pikować. Najczęściej są brany na postacie typu Penny albo Grey, zwłaszcza przede wszystkim na Greya, bo po prostu bardzo dobrze go kontruje, zwłaszcza właśnie jego pingwiny, bo po prostu Grey musi waste'ować dwie amunicje na portery Mr. P, ale szczerze na Canal Grande też czasem można Mr. P grać, to jest takie bardzo rzadkie, tak samo jak mniej więcej na Hard Rock Mine, no ale właśnie na takim Shooting Starze albo Double Swooshu na przykład jest on w miarę często grany. Na Hotzonie nie ma za bardzo jak grać Mr. P, no po prostu jest to zbyt agresywny tryb, tak samo jak Brawl Ball, bo wiecie, Mr. P to jest bardzo pasywna postać właśnie na trybach typu Brawl Ball i Gem Grab, no biorąc pod uwagę, jak bardzo są agresywne, no to sobie Mr. P nie poradzi. No i w sumie jak chodzi o knockouta, no to tak samo jeżeli są dobre matchupy, no to można grać nim dosyć często na Golden Gulchu oraz na Bells Rocku. Ogólnie wydaje mi się, że jeżeli nie ma żadnego throwera w enemy, to Mr. P może być dobrym pickiem.
Jakby w teorii wydaje się to dobre, ale nigdy jakoś tego bardzo nie testowałem. Na Bells Rock akurat sam personalnie dosyć często gram Mr. P, po prostu często ma dobre matchupy. Akurat na tej mapie przeciwnie do Goldarm Gulcha można grać Mr. P na throwery, no bo na tej mapie po prostu te ścianki są zbyt grube a po prostu Mr. P swoim tym jakby no wiecie, tym atakiem, który może przechodzić nad ścianami, po prostu aby coś zrobił, na Bells Rocku akurat te ściany są dużo chudsze. Na Flaring Phoenixie też można nim grać, ale na Out in the Open już niekoniecznie. Następnie chcę omówić Bo i biorąc pod uwagę, jak długo zajmowało mi właśnie omawianie Mistera P, no to to już postaram się, aby było krótsze. Ogólnie tak od razu, widzowie, jeżeli ktoś nie wie, to jeżeli chodzicie w dół, to strzelacie w taki sposób bardziej obszernie, a jeżeli chodzicie w górę, no to jakby wiecie, tak bardziej w jedno miejsce. Tak samo jeżeli idziecie w lewo, no to jest to dokładnie, no po prostu tak obszernie, a jeżeli idziecie w prawo, no to jest to bardziej skoncentrowane. Tak po prostu chcę wam to pokazać, jeżeli nie wiedzieliście, tak samo to działa z Leonem na przykład. No ale jak chodzi teraz o to, gdzie Bo jest grany, no to ta pula map jest, powiedzmy, że mniejsza w porównaniu do Mistera P. Oczywiście jego najbardziej charakterystyczna mapa, no to jest Wężowa Preria, no bo oczywiście jego pierwszy Star Power tam, bo jest tak naprawdę cały czas banowany, a jeżeli nie ma bana, no to jest pikowany od razu. I jak chodzi o jeszcze inne tryby, no bo to można nim grać czasami na Gem Grabie, najczęściej jeżeli bierze się go na Gem Graba, no to na Double Swoosha, ewentualnie na Hard Rock Mine'a, ale w sumie na Last Stopa też ma on potencjał. No i na Hot Zonie też gra się nim czasem na mapach typu Ring of Fire oraz Open Business, ale no tak jak mówię, nie jest to jakieś bardzo popularny, chociaż jest on dobry na kontrowanie postaci typu Stu, typu Max, a nawet na nokaucie czasami można go brać pod kontrowanie postaci typu Arti, który moim zdaniem jest najlepszą postacią ogólnie na knockout, więc przyda się dosyć ta informacja. Trzecią underrated postacią na tej liście jest Poco. Po prostu to nie chodzi konkretnie o mapy, ponieważ jest dosyć duża ilość map, na której można grać Poco, tylko tutaj chodzi o matchupy. Ogólnie jedno, co jest to teraz bardzo charakterystyczne dla Poco, to jest to, że Lou jest teraz w mecie, no jedną z zdecydowanie najlepszych postaci w grze, a właśnie Poco ma gadżet, który całkowicie po prostu kanceluje hyperkę Lou, kanceluje ogólnie, wiecie, to zamrożenie Lou i to jest jakby no, główny powód, dla którego moim zdaniem teraz Poco jest lepszy na przykład niż w poprzedniej mecie, no bo teraz dopiero Lou stał się dobry, no i przez to też automatycznie Poco stał się lepszy i też automatycznie dzięki temu to kompy na właśnie przede wszystkim na trybach typu Brawl Ball oraz Hot Zone'ach, oraz Hot Zone, czyli właśnie te dwa najbardziej agresywne tryby, no to bardzo często teraz gra się team kompami z Poco, na przykład powiedzmy, że Poco, Frank, Max, to nie? Takie dosyć stare team kompy, które po prostu teraz wróciły do mety, no i po prostu, no jest on naprawdę, no dzięki Lou, po prostu moim zdaniem Poco stał się teraz dużo lepszy, nie, jest on zdecydowanie lepszy niż w poprzednim sezonie, no bo wiecie, w poprzednim sezonie tam może w Ameryce Północnej grali Poco, ale w Europie to już no bardzo rzadko, może tam na jednej lub dwóch mapach na Brawl Ballu, no ale teraz, no tak jak mówię, właśnie na tym Brawl Ballu oraz na Hot Zonie jest on bardzo często grany. Następnie chcę popatrzeć na Lolę i ogólnie ja personalnie nie lubię za bardzo grać Lolą, bo nie jestem dobrą Lolą, Nigdy nie byłem jakąś dobrą Lolą i też jest to ogólnie jedna z najmniej granych postaci w sensie dla, no na laderze, no bo po prostu ludzie też chyba niezbyt przepadają za Lolą. No rozumiem to, jest to bardzo dosyć nudna postać, bym powiedział, jakby ta mechanika z tym duszkiem drugim nie jest zbyt ciekawa, biorąc pod uwagę, że nie widzisz, jak strzela, w sensie w jaką stronę będzie strzelał twój duszek. Możesz to oczywiście predyktować, ale byłoby to naprawdę spoko, gdyby dodali jakby taki drugi po prostu, wiecie, jakby, aby pokazywało, gdzie ty będziesz strzelał i aby pokazywało, gdzie twój duszek strzela. Na przykład aby tutaj były takie dwie linie w dół, zamiast tylko właśnie tej głównej Loli. Wiem, że mogłoby się to stać jakby po prostu zbyt takie confusing, czyli po prostu no zbyt dziwne dla gracza, że ma jakby dwa naraz te do aimowania, ale moim zdaniem byłaby to naprawdę spoko zmiana. No a tak to ogólnie Lola jest tak naprawdę grana wtedy, gdy potrzebujesz kogoś pod skanowanie, no a w postaci typu Perła na przykład mają już bana i to chyba tyle mam do powiedzenia o Loli, bo tak naprawdę można nią grać na każdym trybie, jak jest w tej grze, tylko po prostu musi mieć dobry matchup i też dobrą mapę z krzakami, no bo jednak na takie full open mapy, powiedzmy Shooting Star, no to za bardzo Lolą nie zagrasz, no bo po prostu tutaj wszyscy grają snajperami i nie będzie trochę czego skanować. No i wiedziałem też, że chcę dać do underrated postaci przynajmniej jednego tanka, zastanawiałem się między Ashem a Draco przede wszystkim, no i jednak myślę, że Draco jest bardziej underrated, bo po prostu no opinia publiczna na Draco jest taka, że jest on naprawdę beznadziejny, że ma on bardzo fajny design postaci w ogóle, ale sama postać jest beznadziejna i nie jest to prawda z tego powodu, że no te team compy, co wcześniej mówiłem, że właśnie spoko, jest on bardzo dobry, jest on bardzo dobry z Maxem w tym kompie, jest on bardzo dobry z nawet Kitem w tym kompie, no i jeszcze jest bardzo dobry z Berrym w tym kompie oczywiście, albo nawet z Byronem i no bo po prostu, widzowie, on bardzo często ma swoje ulty, gdyby Draco nie miał tego właśnie traita, że gdy obrywa, no to ładuje mu się ult, no gdyby on tego nie miał, no to byłby tak naprawdę useless, tak szczerze, bo nie mógłby tak często mieć ultów, no a dzięki temu, że ma po prostu tego traita, no to jest on dużo lepszą postacią. Nie jest on oczywiście jakiś mega dobry, ale jest on zdecydowanie lepszy, niż ludzie myślą i właśnie, tak jak mówiłem, zastanawiam się nad Ashem. Teraz Ash to jeden z najlepszych tanków w grze, ale wydaje mi się, że nie ma sensu go omawiać, bo wydaje mi się przynajmniej personalnie, że sporo osób wie, że Ash to jest teraz naprawdę dobra postać. Więc zaczynając listę overrated postaci, mamy tutaj Byrona i daję go tutaj na tą listę tylko dlatego, że po prostu cały czas widzę, że ludzie na internecie albo na tier listach mówią, że Byron to jest, nie wiem, najlepszy snajper w grze, że są mega broken, jakby spoko, fajnym jest supportem w ogóle, ale teraz przez to, jak meta się zmieniła, to nawet nie jest on często najlepszym wyborem healera. Często na przykład jeżeli chcesz robić takie team compy po prostu z healem, no to bierzesz albo Berry'ego, albo Poco, w sensie na trybach typu Brawl Ball albo chodzą, no po prostu Byron nie ma tak naprawdę jak być agresywnym, bo po prostu jest on zbyt defensywną postacią Na takim Poco i Berry można tak naprawdę cały czas się wbijać, więc po prostu no nie rozumiem, dlaczego Byron jest jakby tak często uważany za jakąś meta postać. Nawet widzę, że ludzie go dają do top 5 postaci w grze, co po prostu nie ma sensu. Nawet nie wiem, czy ja personalnie bym go dał do top 20 postaci. Jest on fajny przede wszystkim do kontrowania Berry'ego, no bo ma on ten Star Power, dzięki któremu jak trafisz ulta w kogoś, no to ta osoba leczy dużo mniej przez następne 9 sekund. No ale no po prostu nie wiem, jakby to jest tak naprawdę jedyna sytuacja, w której bym wolał mieć Byrona niż innego supporta typu Max, typu Poco albo Berry. Następnie mamy Colta i tutaj bardzo szybka piłka, po prostu jakby jest on tylko grany na hejście i to dosyć rzadko, bo teraz wiecie, meta się, po raz kolejny mówię to samo, ale meta się zmienia i teraz po prostu postacie typu Colt nie są jakieś dobre, bo są zbyt mocno kontrolowane przez tym, no przez przede wszystkim Melody, która teraz została Broken Hyperkę i jest tak naprawdę cały czas pikowana albo banowana na hejście, bo no tak naprawdę jeżeli masz Melody w tym kompie obecnie, no to jest to free win, no i po prostu no Colt oprócz haste'a nie ma dosłownie gdzie być grany, tak dosłownie. Nigdy, nie wiem, kiedy ostatnio widziałem Colta poza haste'em na safe zone albo Kaboom Canyonie, no nawet teraz w obecnej mecie nie jest to po prostu jakiś popularny pick, no bo tak jak mówię, postacie bardzo dobrze go kontrują i właśnie agresywne postacie typu na przykład Melody, ale też takie pod kontrolę typu Eve i Angelo, które teraz są dużo bardziej popularne na haste'ie, zwłaszcza Eve, która właśnie dzięki swojej hyperce teraz stała się no naprawdę bardzo popularną postacią na haste'a i w sumie zastanawiałem się, czy też dać Eve na listę underrated postaci, ale tak samo jak z Ashem, wydaje mi się, że ludzie po prostu ogarnęli, że Eve jest teraz naprawdę dobra dzięki tej hyperce, no i no po prostu Colt w skrócie jest tylko grany jest tylko dobry na haste'a, no i też, no nie, no ludzie też go czasem za bardzo przeceniają moim zdaniem. Akurat nie byłem pewny, czy dać tą postać na tej liście, no bo tak jak mówiłem na początku filmu, że po prostu jest na pewno więcej underrated postaci niż overrated postaci, no ale daję tutaj Shade'a i to z prostego powodu, że jest to naprawdę jedną z najgorszych postaci w grze. Celowo nie dałem go do filmu z 10 najgorszych postaci w grze, bo po prostu nie chciałem mieć jakiejś kontrowersji w komentarzach i sam też nie byłem pewny, czy jest on taki słaby, ale pograłem sobie nim, albo właśnie można powiedzieć, że nim w ogóle nie grałem, no bo dosłownie nikt nie gra Shade'em, widzowie. Na competitive zero Shade, nikt go nie banuje, nikt go nie pikuje, bo jest to naprawdę słaba postać, zbyt łatwo się to kontruje, każdy tank kontruje Shade'a, każdy, nie wiem, Surge, każdy Lou po prostu robi Shade'a do zera, jest to no, po prostu zbyt łatwa postać do skontrowania. Tak czułem, że będzie on bardzo łatwo kontrowany, no i tak się stało, tak jak predyktowałem, no po prostu, w sensie jak obejrzałem Brawl Talka, no jak pierwszy raz obejrzałem Brawl Talka, no to wydawało mi się, że Shade będzie, nie wiem, na poziomie powiedzmy Larry'ego, gdy go dodali, no bo po prostu miał takie ataki przez ścianę i w ogóle, ale nie, jakby jest on naprawdę beznadziejną postacią i tak jak mówię, jakby może jest on tak naprawdę jedną z najgorszych postaci w grze, może nawet jest najgorszą postacią w grze. Jeszcze wiecie, widzowie, za mało czasu minęło od jego dodania, więc ciężko obecnie powiedzieć. Przedostatnią postacią, którą mam dzisiaj do omówienia, jest Jessie. No i o Jessie robiłem w sumie cały film, dlaczego Jessie moim zdaniem jest po prostu z taka słaba i też tam mówiłem, dlaczego jest ona bardzo przeceniana, więc możecie sobie wyszukać właśnie ten film na moim kanale, jeżeli chcecie taki dokładny opis o Jessie. No i po prostu, no jakby jest to jedna z najbardziej defensywnych postaci, jaka jest w tej grze. Ma ona, powiedzmy, że spoko gadżet pod tanki, ale to nie wystarcza. Zwłaszcza, że teraz właśnie na przykład jest ten Poco, który całkowicie kanceluje tego właśnie tego slowa Jessie, slowa z tureta Jessie, więc po prostu no Jessie całkowicie przestała być grana na trybach typu Gem Grab albo Brawl Ball, znaczy chodzą albo Brawl Ball, o to mi bardziej chodziło. No i po prostu no jest ona tak łatwa do rozjechania tak naprawdę każdym tankiem, każdym takim tym kompem agresywnym, że po prostu nie da się grać nią tak naprawdę. No i tak szczerze, widzowie, nie miałem dobrej postaci piątej dodania, więc po prostu daję Groma z tego powodu, że jestem naprawdę słaby. Czasem widzę, że ludzie mówią, że Grom jest spoko, no bo właśnie tam, nie wiem, na laderze, na jakichś 500 pucharkach udaje mi się Gromem robić 1v3, no bo każdy wchodzi w jego ataki, które robią dużo damage'a, ale tak jak mówiłem chyba nawet w poprzednim filmie, że po prostu ataki Groma są zbyt łatwe do zdodżowania, więc tak naprawdę nie będę nic mówił o Gromie, no bo jest on naprawdę słabą postacią i no jakby jego ataki są tak trudne do trafienia, jest on właśnie przez to jedną z najbardziej skillowych postaci w grze, przez to jak trudno się trafia te ataki, no ale jednak damage jest, powiedzmy, no naprawdę dosyć mocny. Więc to tyle, widzowie, jak chodzi o ten film, tak jak mówiłem, możecie, widzowie, zostawić w komentarzach swoją własną opinię i widzimy się na następnym filmie. Yo!